A cześć, siemanko, z strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał, teraz Faza, pierwszy taniec, widzowie. Wpadło to wczoraj na YouTube około godziny 20, w momencie jak to oglądacie, w momencie jak to nagrywam również. Mamy 25 listopada, 18 godzina, wy to pewnie wiecie koło... Nie, 19:30 pewnie zrobię miniaturkę, jakoś to zrenderuję, żeby była jakoś jakość, widzowie, i to jest trzeci odcinek dnia dzisiejszego, był tak, Lil Uzi Vert, był polski Lil Uzi Vert Kosior i teraz Faza, widzowie, więc generalnie dzisiaj mieszanka wybuchowa na kanale tak zwana. No i co, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Klasycznie zostawcie super lajka i komentarz, bo lecimy generalnie po milion. Co było od Fazy ostatnio? Dziki Zachód był od Fazy ostatnio? Czy Tańcz z nami to była baza? Dziki Zachód chyba, nie? Dawno generalnie nie było nuteczki od Fazy, widzowie. Dalej czekam, aż generalnie przekonają mnie, jeżeli chodzi o ich muzykę, bo nadal uwielbiam, bez przesady, kurwa. Lubię Bazar, tą piosenkę, bo ona była taka memiarska i dawała taką nostalgię, 2016 vibe, więc zobaczymy sobie, widzowie, jak pierwszy taniec. Do jakiej piosenki byście zrobili swój pierwszy taniec? Ja pewnie do żadnej, bo pewnie nigdy się nie ożenię, bo jestem lamusem i boję się kobiet w prawdziwym życiu, tylko w internecie z niej piszę. Jak przychodzi co do czego, to się jąkam i wiesz, i całe rączki mi się trzęsą. Ja może, ale jak już by się kiedyś udało, to Yung Lean Agoni bym zatańczył generalnie, widzowie, mój pierwszy taniec, tak mi się przynajmniej szczerze wydaje. No zobaczymy, jaki pierwszy taniec wykombinowała Faza. Mam nadzieję, że moja żona nie będzie wielką fanką Fazy i nie będziemy musieli zrobić pierwszego tańca do Faza pierwszy taniec. Co, lecimy z tym, nie? Faza pierwszy taniec, let's go, baby.
No halo, Natalka. Nutę z nowymi? Serio? Oni będą mieli swoją nutę?
Serio? Nuta z nowymi? A kto to są nowi? Nie, nie, bo ja nie znam uniwersum, widzowie, musicie mi tłumaczyć, kto to są nowi? Pierwszy taniec, widzę, pierwszy taniec, co chciałem powiedzieć. Beat jak tego. W, W, A, V, H, S. By Taco Hemingway.
Nutę z nowymi? Serio? Oni będą mieli swoją nutę? No dobra, no. Dobra, pomogę im trochę. Pewnie.
Pomoże im trochę? No to szacun.
Działamy.
Raz, dwa, trzy. Mam flow taki ice jak w Alpach lawina. Ciągle pływam, czuję się jak ryba. Na basowych bitach flow klej.
Ej, takie jak tego, jak ci chłopacy od Maczy z Warszawy, co nawijają, wiecie którzy, nie? Jak oni, ci BSK, nie? BSK tak nawijają na takich bitach chyba i tak wznieśle. Nie, jeszcze BSK i jeszcze inne, no tacy wiecie, nie? Macza rap warszawski, to właśnie oni tak nawijają na takich bitach.
Mam flow taki ice jak w Alpach lawina. Ciągle pływam, czuję się jak ryba. Na basowych bitach flow klei się z werblem. Niepotrzebny glusik, jestem odklejeńcem. Mordka z basu, to dla fanów. I dla fanów fanek żaden ze mnie raper. Tym bardziej artysta, jestem twórcą bajek. Nawet bracia Grimm ze mną biją grabę. Jestem amatorem, co nigdy nie
Fajnie nawija, ty! Fajnie nawija, to jest Jakub Jurek w ogóle, ja wiem o tym, widzę, że to jest Jakub Jurek, bo dał mi ostatnio followsa na Instagramie, nie? I nie mówię przez to, że mi dał followsa, że fajnie nawija, ale na razie to fajnie brzmi, tak na razie mi się podoba, tak jest.
Bouncy, nie? Bouncy, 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 ej, na razie spoko.
Tym bardziej artysta, jestem twórcą bajek. Nawet bracia Grimm ze mną biją grabę. Jestem amatorem, co nigdy nie spocznie. HIPHOP w moim sercu always. I nie mówię tu o populizmach, zawsze przy sobie noszę talizman. Nieudanych rzeczy wiele, zmarnowanych opcji tuzin. Jestem Jakub Jerzy kiedyś, sięgnę
Ty, no fajnie nawet nawija, w sensie wiadomko, że jest to ciepło, jest to corny, kurwa, jakby raczej to jest nieodłączny element każdego, kto jest w jakiejś tam ekipie, wiesz, ekipie Natsu World, fazie, bazie innych tego typu, jakby wiesz, o co chodzi, ekipach, tworach, powiedzmy w jakiś sposób, to zawsze to będzie corny brzmiało, nie? No bo wiadomo, chodzi o sam body language, tak samo jak z Erykiem Moczko na przykład, nie? Że Eryk Moczko też powiedzmy fajnie nawija, potrafię docenić, że fajnie nawija, ale nadal ta łatka tego, że jest corny, stary białasem, tego nie da się odkleić po prostu, wiesz, o co chodzi? No wiadomka, jest to corny, jest to takie cieplutkie, ale nawet ładnie brzmi na razie.
wiele zmarnowanych opcji tuzin. Jestem Jakub Jerzy kiedyś, sięgnę szczytu Fuji.
To nie Dance Macabre, nasz pierwszy.
No i wchodzimy do Rocket League'a, menu, vibes.
Szczytu Fuji.
To nie Dance Macabre, nasz pierwszy taniec to nasz pierwszy raz.
Okej.
To nie Dance Macabre,
A kto to śpiewa teraz, bo ja nie znam? Kto to śpiewa? To jest jakaś dziewczyna z fazy, czy jakaś nowa, jak on gadał, nowi?
bo mamy w planie rozpalić ten żar.
A to no nie jest z fazy chyba, ja jej nie znam. Ta dziewczyna jest z fazy? To ja chyba na niezłej fazie oglądam ich odcinek, jak jej tam nie widziałem.
Szynkę członek fazy wanna be, yeah. Czy dziś mi się coś śni? W filmach wystąpiłem, zbiłem pionę z frizem, z kratą serca.
Co to? Kurwa, sorry, sorry. Co to za ziomki są w ogóle? W sensie nie znam ich tych ziomków, kto to jest?
Mamy w planie rozpalić ten żar.
Szynkę członek fazy wanna be, yeah. Czy dziś mi się coś śni? W filmach wystąpiłem, zbiłem pionę z frizem, z kratą serca widzą, sporo naszpąciłem. I to wszystko wyszło w jedną chwilę. Kolektywistyczna grupa
Kurwa, jak to jest, że najlepsza nuta fazy to będzie nuta fazy, w której jest tylko jeden członek fazy oryginalnej? Oj, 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 no to <laughs> no nie wiem, nazywa się faza, może są nowe ziomki w fazie, może ja nie ogarniam. Może jestem nie na czasie po prostu, nie?
w sile, jak surfer na wave sobie płynę. Zostawiam bank, wszystko na złoty bilet, bo dzięki mnie widzisz świat bardziej różowy. Wie o tym każdy szary szeregowy. Wytaczam działa z contentowej
Ej, dobrze to brzmi, serio, w sensie brzmi to tak, wiecie, warszawsko, nie? Brakuje tylko maczy w ręku u nich na teledysku stary i kurwa rogalika bezglutenowego, ale stary Warszawa wise? Dobrze to brzmi, serio to dobrze brzmi, według mnie oczywiście.
broni, bo content ukręcę nawet z wiadra pomyj. Pomyśl przez chwilę, nie jestem jak Bożek tu na siłę. Rapuję, bo umiem, robię luźny numer, suki idą w górę, w fazie widzę dumę, yo.
To nie Dance Macabre.
Ten refren jest taki kurwa średni w chuj, w sensie średni w chuj, no, nie podoba mi się ten refren w ogóle, w sensie nie pasuje, on trochę zwalnia za bardzo, uważam, że tempo numeru jest fajne, numer jest żwawy, numer jest dynamiczny, jest taki, wiesz, o co chodzi, że wyskoczyłbyś na parkiet bujając swoimi nóżkami, jak taka bajka była, nie? Co tak tuptał nogami ten pingwin, czy inny kurwa, nie wiem, wariat, szczur, nie pamiętam, co to było. Jak to było? Roztańczony narodowy? Nie, jak on się nazywał ten?
Tuptuś tanecznym krokiem, czy jakoś tak, nie? Wiesz co, zwrotki są takie dynamiczne, ten refren wjeżdża i tak kurwa spowalnia w pizdę, wiesz co, i ten refren tak nie pasuje trochę.
Nasz pierwszy taniec to nasz pierwszy raz. To nie dans macabre, bo mamy w planie rozpalić ten żar.
Mam drip, mam swag na serio. Innym zrzedną, przez to.
Mam drip, mam swag na serio? Nie no, swag, czy on ma swag? Nie no, dobrze jest ubrany, w sensie to chodzi o aurę generalnie, wiecie, swag to nie są tylko ubrania, widzowie, pamiętajcie o tym. Jeżeli chodzi o swag, to swag to nie jest tylko to, co masz ubrane, tylko chodzi o aurę, nie? I chodzi o to, że masz motion. Ja myślę, że jakbym się tak ubrał, to byście pisali mi, że swag. Czy ten ziutek ma swag? Nie wiem, w sumie nie znam go, nie znam jego osobiście, ciężko mi powiedzieć, nie? Ale i tak, słowo swag, widzowie, straciło na wartości bardziej niż kurwa dolar amerykański, nie? Na przestrzeni lat. To nie wiem, słowo swag, stary, każdy używa słowa swag, wkurwia mnie to strasznie. Kiedyś słowo swag było elitarne, nie? Wiem, że brzmi teraz pewnie jak gatekeeper i w ogóle, ale ja używałem słowa swag w 2014 albo 2013 roku, a jak widzę teraz jakieś, wiesz, dziewczynki małe, co mają po 8 lat i piszą ale swag, mimo że nie wiedzą słowa genezy swag, bo po prostu zostało ono rozpromowane, wkurwia mnie to strasznie, nie? Bring back old swag, kurwa, trzeba nowe słowo wymyślić. Na przykład z Gary Wallan uważam, że to jest nowy swag.
Mam drip, mam swag na serio. Innym zrzedną, przez to wiesz co. Obym.
Wiesz o co chodzi, to jest kwestia tego, że powiedziałeś, mam drip, mam swag, na serio, uwierz mi mordo, ja mam swag, stary, mam drip, uwierz mi, wiesz o co chodzi? A swag to jest coś, o czym nie mówisz otwarcie. Swag to nie jest coś, o co się prosisz, żeby ktoś ci powiedział, że masz swag. Swag się kurwa czuje, stary, swag się czuje.
Mam drip, mam swag na serio. Innym zrzedną, przez to wiesz co. Obym tylko szybko nie pęknął. Nikt z nas nie poddaje się lękom. Serio, wchodzę na dance.
Pow kondon, <laughs> aby szybko nie pęknął. <laughs>
Wiesz co, obym tylko szybko nie pęknął. Nikt z nas nie poddaje się lękom. Serio, wchodzę na dance floor. Nie czułem się nigdy tak lekko. Bezsenność
Ten ziomek gorzej ogólnie, najsłabsza zwrotka według mnie.
to moja codzienność. Faza i ja to już jedność. Z wami na koniec świata i jeszcze dalej. Mam też chudego
Nie, słabszy to ogólnie, dwie pierwsze zwrotki lepsze niż to.
brata, ja to Buzz Lightyear. Dlatego tak czuję ten zapał, a faza to mój nowy dom. Mogą robić bla bla, ciągle coś kłapać. Spełnienie marzeń jest już o krok.
Fajny ten beat, taki przestrzenny dźwięk ma jeszcze ten beat, fajne to nawet.
To nasz pierwszy raz. To nie dans macabre, bo mamy w planie rozpalić ten żar.
Okej. I refren! Czemu kurwa bez refrenu na końcu? No dobra, jak już robicie te refreny co zwrotkę, to kurwa refren na koniec jeszcze, bro! Czemu bez refrenu na końcu? Ja pierdolę, ale troll.
To nie dans Macabre, bo mamy
Czemu nie ma refrenu na końcu? Co to za pomysł, kurwa?
w planie rozpalić ten żar.
No refren na koniec, niech to dopłynie do końca, bro! Kurwa! I tak jest to chyba najlepszy numer Fazy, w sensie... Nie no, Bazar i tak wygrywa według mnie, Bazar był memiarski, Bazar to jest najlepsza nuta Fazy, ja nie zmieniam zdania, widzowie, dalej podtrzymuję zdanie. Ja wiem, że oni teraz tryhardują, żeby zrobić jak najlepszy numer brzmieniowo, po prostu, żeby był dobry numer numerem, a nie żeby zmemić. Kurde, powiem wam tak. Dwie pierwsze zwrotki, czyli ten Jakub Jurek i ten drugi ziutek, którego nie znam, fajne, podobały mi się. Najlepszy moment zdecydowanie tego numeru, ten początek. Refren... Nie pasuje mi ten refren ogólnie. Wolałbym, jakby refren też był nawinięty, żeby nie tracić dynamiki numeru. Rozumiem, trochę stonować to wszystko, trochę tak, ale jak już robi się dynamiczny kawałek, fajnie było przypierdolić również dynamiczny refren. Lepiej by to sobą grało, według mnie oczywiście, lepiej by to brzmiało. Ostatnia zwrotka słaba, nie podobała mi się ostatnia zwrotka. No całościowo Bazar i tak wygrywa według mnie, ale jest to na pewno drugi najlepszy numer. Ale wiecie, o co chodzi. Mówienie, że to najlepszy numer Fazy w momencie, kiedy nie ma tutaj OG membersów Fazy, którzy byli do tej pory, to też troszeczkę tłumaczy, też troszeczkę pokazuje, gdzie jest kurwa Malwinka, gdzie jest Zbyszek Król, mordki. Gdzie jest Malwinka, gdzie jest Zbyszek Król, stary, gdzie jest ta koleżanka od Malwinki, ona ma Wiktoria, Julia? Nie pamiętam. Jest jeszcze taka dziewczyna, z którą TikToki Malwinka nagrywa. Gdzie oni są? Musimy widzowie wytłumaczyć jakby genezę, bo ja nie znam tych ziutków tutaj, co są w tym generalnie odcinku, w tym numerze, nie znam ich tak naprawdę. Więc musicie dać mi znać, widzowie, gdzie oni wszyscy są, co się podziało, gdzie jest Zbyszek, gdzie jest Malwinka, stary, brota heli, co się dzieje? No, ale ten, jeżeli chodzi o membersów Fazy, to Jakub Jurek fajna zwrotka, druga zwrotka też fajna, tego ziomala drugiego, refren słaby, ostatnia zwrotka też słaba, więc taki numer 50-50, ale generalnie pomysł na kawałek i koncepcja nawet spoko, nawet dowieźli, uważam, ale całościowo, tak jak wam mówię, im dalej w las, tym gorzej, tak mi się przynajmniej wydaje, tak to odczułem, tak osobiście, tak myślę. Dajcie znać, widzowie, co myślicie o numerze, dajcie znać, co myślicie o reakcji, zostawcie w komentarzu, wielkie pozdro i życzę wam miłego oczywiście wieczorku. Much, much love, spełniajcie swoje marzenia, stay real, bądźcie sobą.